Ślub był taki trochę stresujący bardzo, bo jednak wesele było stresujące, jak to ogarnąć, ten autobus, goście tacy anty, więc nas to kosztowało bardzo dużo, no zdrowia nas kosztowało to, żeby tego dokonać. Dzisiaj na przykład nie wiem, czy miałabym siłę to zrobić jeszcze raz w taki sposób dla całej rodziny. A bardzo mi się podobało to, że zgubiłam obrączkę i po 9 latach po ślubie mieliśmy drugą, jeszcze raz mieliśmy mszę świętą w kościele i odnowienie przyrzeczeń i zrobiliśmy takie przyjęcie, obiad z kawą dla najbliższych.
Odnowienie przyrzeczeń małżeńskich.
I to bardzo wspominam bardzo ciepło. Dopełnienie takiego naszego ślubu to było dla mnie, że to było takie w spokoju, że tak podchodziliśmy do tego ołtarza z lekkością i jeszcze raz ta przysięga, jeszcze raz ta obrączka od nowa była poświęcona.
No, spokój i cisza była.
No. To było takie dla mnie dopełnienie
No.
tego wesela, które było pierwsze.